Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zrobimy sobie ponad 35 paczek od 85 do 92. Robiłem je naprawdę bardzo, bardzo długo, chyba około 4 godzin wczoraj zajęło mi zrobienie tych wszystkich paczek, więc jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. Słuchajcie, oprócz tych paczek mamy jeszcze kilka paczek 84+, jest ich chyba 2 albo 3 i paczki za wczorajsze ważne mecze, od których sobie chyba zaczniemy. Paczki 85 do 92 są chyba jeszcze do jutra i naprawdę polecam je robić, jeżeli ktoś jeszcze nie robił. Przydadzą Wam się, uwierzcie mi, przydadzą Wam się zawodnicy wysoko ocenieni w kolejnych tygodniach, ponieważ, jak mówiłem to już od wielu, wielu odcinków, prawdopodobnie za tydzień będą tocy po raz kolejny w paczkach, wszystkie karty Team of the Season dostępne w paczkach, więc to będzie naprawdę coś pięknego otwierać te paczki. I prawdopodobnie będzie SBC o ikony Prime Moments. Tego pewien nie jestem jeszcze, ale wydaje mi się, że i tak będzie SBC na przykład o kartę Team of the Season nieraz i wtedy naprawdę karty wysoko ocenione się przydadzą i wtedy je będę wszystkie używał. Po to robię dzisiaj te ponad 30 właśnie paczek, żeby coś dobrego trafić w kolejnych tygodniach lub żeby robić SBC o kartę Team of the Season lub ikony Prime Moments, na które naprawdę bardzo liczę, że pojawią się w grze po tym, jak SBC ikony Prime zwykłe już w grze zniknie. Dobra, otworzymy sobie może teraz kilka paczek tych 85 do 92. One w tym momencie kosztują, jak ktoś nie robi z brązowych paczek tego za darmo, to kosztują do zrobienia jakieś 15-16 tysięcy. W tym momencie jest walkout, więc jest dobrze. Każda karta tak naprawdę 86 zwraca koszt. Będzie Torreira, który to jest karta live, więc w dalszym momencie, w dalszym ciągu może być upgrade'owana, o ile dobrze pamiętam chyba. Czy z Olympiakosem odpadli? Nie, chyba jeszcze to pierwszy mecz był z Olympiakosem, jak dobrze pamiętam. Chyba. 86 w tym momencie kosztują w granicach właśnie chyba 18-20 tysięcy, więc każda tak naprawdę 86 zwraca koszt tego SBC. Tak naprawdę jak się robi z brązowych paczek, oczywiście to robi się to za darmo, ale potrzeba na to bardzo, bardzo dużo czasu, żeby zrobić taką jedną paczkę 85-92 z brązowych paczek, potrzeba myślę około 40 minut, więc naprawdę bardzo dużo czasu trzeba poświęcić, żeby to mieć za darmo. Ja te wszystkie, szczerze mówiąc, paczki mam praktycznie za darmo, bo wczoraj, jak widzieliście w odcinku, jak oglądaliście, trafiłem kartę, trzy karty bardzo wysoko ocenione, może nie bardzo wysoko, ale drogie, po 30-40 tysięcy i na sam koniec kartę Neymara wartą 300 tysięcy, która zwróciła koszt tych wszystkich paczek, więc ja tak naprawdę te 30 paczek, 30 parę, 85-92 mam za darmo, więc to jest naprawdę coś świetnego. W dalszym ciągu naprawdę nie wierzę, że trafiłem w paczce z jednym rzadkim zawodnikiem kartę Neymara. Dobra, słuchajcie, ostatnia paczka teraz, a resztę już tylko te naprawdę najlepsze specjalne karty. Myślę, że niżej jak 86 wam nie będę pokazywał, ale myślę, że w większości będzie tych paczek właśnie coś dobrego. Anglia, środkowy obrońca.
Nie pamiętam, jak się nazywa, Mi? Nie, to jest Tarkowski, 86. Okej, dobra, teraz już tylko najlepsze. Okej, mała złota paczka piłkarzy Prime, jeszcze za ważne mecze, w której coś będzie. Oby karta specjalna, tak jest, jest walkout, jest to chyba man of the match, Chile, środkowy pomocnik, będzie to Aranguiz, 80 chyba 6, tak jest. Do SBC będzie na pewno. Ok, zostały już chyba tylko paczki 85 do 92, wszystkie pozostałe już otworzyłem. Nie, jeszcze mamy dwie paczki 84 plus, ale najpierw te od 85. I mamy kolejny walkout, Urugwaj, środkowy obrońca będzie Diego Godin 88. I mamy kartę urodzinową, oby była Francja. Są Włochy, napastnik będzie Lasagna, chyba najgorsza karta urodzinowa, szczerze mówiąc, jaką da się trafić. Mamy kartę z Ligi Mistrzów, Niemcy, środkowy obrońca, nie mam pojęcia, kto to będzie, czy to będzie Hummels? Nie, to są nominowani do Toty, Hummels 88. I mamy pierwszy problem, bo jest to karta niewymienna, którą już mam w zespole i naprawdę nie wiem, co teraz z tym zrobić, bo nie ma, szczerze mówiąc, SBC, które chciałbym zrobić. Znaczy jest może SBC ikonę oczywiście, ale tak jak mówiłem wcześniej, naprawdę nie chcę pozbywać się 10 wysoko ocenionych kart tylko i wyłącznie dlatego, że mam jedną kartę do wydania i naprawdę nie wiem, co teraz zrobić. Chyba ją squickselluję po prostu i najwyżej sobie odnowię. W ogóle mamy zawodnika miesiąca z Premier League, Bruno Fernandes 91 i mamy 90, 84, dwa zespoły, więc jest to koszt jakichś 130 tysięcy na pewno. Biorąc pod uwagę to, że tydzień temu mieliśmy praktycznie identyczną kartę do zdobycia za darmo. Jest to dość dziwne, że dali takie wymagania i po prostu mogli dać naprawdę tą kartę, nie wiem, 94 albo 95 ocenioną. Naprawdę nic by się chyba nie stało, gdyby tak ocenioną kartę nam dali. Dobra, ja quickselluję tego Hummelsa, najwyżej go sobie później odzyskam, jak jeszcze mogę na webapie. Szkoda, że tych kart niewymiennych naprawdę nie można, nie ma takiej listy transferowej jakby dla kart niewymiennych, gdzie można sobie trzymać, nie wiem, 50 kart na przykład, które macie niewymienne. Mam nadzieję, że coś takiego pojawi się w FIFA 21. Byłoby to naprawdę bardzo, bardzo fajne, bo sami otwieracie paczki i wiecie, jak dużo kart niewymiennych trafiacie, które macie duplikaty już i nie macie z nimi co zrobić lub musicie, jesteście zmuszeni do tego, żeby wyrzucić kilkanaście kart, może nie kilkanaście, ale kilka wysoko ocenionych również zespołu, a niekoniecznie musicie to robić. Więc mam nadzieję, że taka lista transferowa w FIFA 21 dla kart niewymiennych, może nie lista transferowa, po prostu jakieś miejsce, gdzie można sobie te karty przechowywać w FIFA 21 się pojawi. Byłoby to naprawdę bardzo fajne. I też szczerze mówiąc, To jest powód, dla którego nie chciałem robić tak dużo tych paczek, bo w większości właśnie byłyby to duplikaty i no nie miałbym z nimi co robić. Gdybym zrobił 50 paczek, jestem przekonany, że właśnie od, nie wiem, 30 paczek w górę mnóstwo miałbym duplikatów, ale tak jak na razie tylko jeden, więc jest nie najgorzej. I mamy kartę Halloween. Oby to były Niemcy, niestety nie jest Francja, więc raczej nic dobrego to nie będzie. Gameiro, który przez większość FIFA naprawdę był wart około 100 tysięcy, teraz jest wart tylko tyle, ile 86, czyli w granicach 20 tysięcy, ale na pewno na plus, jeżeli chodzi o SBC. Fajnie byłoby trafić jeszcze kartę jakąś 90+, plus, chociaż jedną. Jak na razie chyba 88 był najwyżej oceniony traf, jest Inform. Czy będzie Mane? Jest Koulibaly, którego też niestety już mam. I teraz to już naprawdę boli, bo 92 to jest bardzo wysoko oceniona karta. Mam Kane'a, którego squickselowałem również chyba tydzień temu, 92 overalla. Mam tego Hummelsa, którego squickselowałem przed chwilą, ale problem polega na tym, że chyba jeszcze nie mam dostępnego, ale chyba jeszcze nie mam możliwości odzyskania tych zawodników. Nie mam pojęcia, wyloguję się, zaloguję się z powrotem, zaloguję się na webapie. Jeżeli mogę odzyskać Kane'a i Hummelsa już teraz, to zrobimy SBC ikonę. I na szczęście dzisiaj dokładnie minął miesiąc od momentu, gdy ostatni raz odzyskiwałem kartę, więc na szczęście mogłem już odzyskać Kane'a i Hummelsa, więc lecimy zrobić SBC ikonę. I dobra, zrobione. Upewniam się, że czy wszyscy są. Jest Kane, jest Hummels, jest również Koulibaly, więc chcąc, nie chcąc, robimy kolejne SBC o ikonę Prime. Jest to chyba moja szósta albo nawet siódma ikona Prime, już podczas gdy to SBC jest dostępne. I chyba najlepszym trafem był Coman, jak dobrze pamiętam, czy Luis Figo. Naprawdę nie trafiłem nic dobrego, jeżeli chodzi o te paczki. Być może dzisiaj się to zmieni, mam taką nadzieję. Tą paczkę otworzymy oczywiście troszeczkę później. I dobra, wracamy dalej do paczek 85 do 92, po prostu oby jak najmniej duplikatów. I mamy kolejną kartę urodzinową, oby Francja tym razem. Niemcy, środkowy pomocnik i na pewno mam tą kartę, ale nie pamiętam, czy ona jest wymienna, czy niewymienna. Oby była wymienna. Chociaż i tak 86 nie jest aż tak dużo, więc aż tutaj się aż tyle nie stanie, jak będę musiał go squicksellować. Tak jest, 86, tutaj już nieważne. Kolejna karta nominowanych do Toty, Hiszpania, SPO. Jest David Silva, bardzo wysoko oceniona karta, bo to jest chyba 89, tak, 89, jedna z najwyższych chyba po Koulibaly najwyższa.
Którą oczywiście, że mam niewymienną. Zapomniałem o tej karcie, naprawdę. I to jest właśnie najgorsze w tych paczkach. I co ja mam teraz zrobić z tym Dawidem Silvą? Czy go squicksellować, czy go wrzucać gdzieś dalej? Bernardo Silva nie potrzebuję, a inne karty naprawdę nie wiem, naprawdę nie wiem, co mam zrobić w tym momencie. Może tego Viniciusa? Chociaż no, dwa składy 85 to jest naprawdę bardzo dużo w tym momencie, to jest jakieś 250-300 tysięcy o kartę, której naprawdę nie potrzebuję. Może Wijnaldum? Nie, wiecie co, jednak go squickselluję najwyżej. Jak trafię jeszcze jeden duplikat, to wtedy się zastanowimy, co zrobić. Bo po prostu są to karty, które nie są mi potrzebne, jeżeli chodzi o Ultimate'a w tym momencie. Zobaczymy, może jeżeli trafię coś jeszcze dobrego, to może za tym Wijnaldumem się zastanowię. Na razie lecimy dalej. I kolejny nominowany do Toty. Bardzo dużo tych kart wypada i znowu jest to duplikat, tym razem Onana 86. Miałem chyba już 5 albo 6 duplikatów, które musiałem squicksellować. I karta Future Stars z tych, nie karta Future Star, tylko za Ligę Mistrzów Holandia, środkowy napastnik będzie Depay. Tej karty na pewno nie mam. Jest to chyba droga do finału. Tak, więc jest szansa, że ta karta będzie miała upgrade, chociaż nie sądzę, żeby Lyon pokonał Juventus w drugim meczu rewanżowym. Mimo tego, że pierwszy wygrali. 4 chyba do końca, albo 5. Oby w nich nie było żadnego duplikata. O to tylko proszę. Mogą być nawet dziesiątki, piątki, byle nie duplikat. Jest Inform, Hiszpania, SPD, Martinez. Martineza chyba nie mam. Nie Martinez, Thiago. Thiago nie mam na 100%. I zostały nam już tylko dwie. Szczerze spodziewałem się troszeczkę więcej wysoko ocenionych kart, ale też najgorzej nie było, biorąc pod uwagę to, że praktycznie wszystko zrobiłem za darmo, trafiając Neymara wczoraj. Jest ok. Teraz Isco 86, jego chyba nie mam, mam taką nadzieję przynajmniej. Tak jest, do klubu i ostatnia paczka 85-92, było ich 30, chyba 2 albo 31. Co będzie w ostatniej? Jest karta urodzinowa? Czy będzie Saint-Maximin? Jest Argentyna, więc będzie Korea. Szkoda, bo bardzo chciałem go trafić dzisiaj, szczerze mówiąc. 86. Druga karta taka urodzinowa o takiej ocenie. Zostały jeszcze dwie paczki 84+, które według mnie są naprawdę bardzo, bardzo dobre, ale są również bardzo drogie, bo kosztują chyba około 24-25 tysięcy w tym momencie, ale leci z nich naprawdę dobrze. Co będzie w pierwszej? Inform, Kolumbia będzie Zapata, którego niestety również mam niewymiennego. Za chwilkę wam pokażę też wszystkie karty, które trafiłem dzisiaj w odcinku. I Zapata i Higuain są duplikatami niewymiennymi, więc na Quicksell bardzo to boli, powiem szczerze, robiąc Quicksell tych kart po raz, nie wiem, chyba ósmy w odcinku. Druga paczka 84+. Oby była lepsza. Niestety nie ma nawet walkoutu. Także te paczki, można powiedzieć, że 40 tysięcy poszło na marne, bo obie karty w poprzednim quicksellowaliśmy, a tu tylko 84. Jeszcze paczka za 50 tysięcy za ważne mecze. Też bardzo polecam zrobić sobie ważne mecze w tym tygodniu, jak ktoś jeszcze nie zrobił, bo są bardzo fajne paczki, <laughs> mimo tego, że nawet nie ma walkoutu w takiej paczce. Szkoda. Będzie Pepe. Dobra, lecimy jeszcze do klubu, pokażę wam to wszystko, co dzisiaj trafiłem. I oprócz tych kart, które wam teraz pokażę, trafiłem jeszcze trzy chyba karty, które wam nie pokazywałem w duplikacie. Był to Man of the Match 86 overalla i była to karta Aronsa 85 i chyba jeszcze jakiś jeden Man of the Match, którego wam nie pokazywałem. I dobra, wszystkie karty od Korei w prawo to są wszystkie karty, które trafiłem w tym SBC, w tych paczkach z SBC 85 do 92. Oprócz tego Kane'a oczywiście, którego trafiłem tydzień temu. Jak widzicie, mogło być naprawdę dużo lepiej. Chyba na godzinie kończymy, więc naprawdę w większości to są 86, 87. Gdybym nie trafił tego Neymara wczoraj, to nie byłbym naprawdę zadowolony z tych paczek, które zrobiłem, bo poświęciłem na to bardzo, bardzo dużo czasu i niezbyt się to naprawdę opłacało. Dobra, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. Lecimy z paczką z gwarantowaną ikoną Prime. Numer chyba 7, możecie napisać w sumie w komentarzach, jeżeli pamiętacie, ile już robiłem. Co będzie tym razem? Liczymy na Brazylię, Holandię jak zawsze. I mamy Anglię. I dlatego nie chcę robić tych paczek. To było na tyle. Widzimy się jutro. Na razie.
So now I gotta say goodbye.